W sobotę, czyli już w ostatni dzień piątego tygodnia Wielkanocy, czytamy kolejny fragment Dziejów Apostolskich, z tym, że już nie tak bezpośrednio następujący po tym, co było przez trzy ostatnie dni, ale przeskakujemy jedną scenę, rozstanie z Markiem. No to jest tak, najpierw Sobór Jerozolimski, budowanie jedności na jakichś głębokich bazach teologicznych, a później taki jakiś głupi spór, jakieś niedarowanie czegoś tam. Nie, szczegółów nie znamy, ale wiemy o tym, że jak się rozstał Paweł z Markiem i gdy Barnaba później Marka proponował do jakiejś podróży, to Paweł powiedział nie. Mimo że Marek może przepłynął, żeby spotkać się z Pawłem, nie zabrał go z sobą w podróż. Ale ten fragment został opuszczony. Natomiast idą dalej. Już Paweł nie z Barnabą, tylko z Tymoteuszem, który był takim już do końca wiernym i uczniem Pawła, i towarzyszem, i wysłannikiem Pawła. To był człowiekiem, któremu Paweł bardzo ufał. Wątków tu można powiedzieć jest kilka. Jeden to taki, kiedy Paweł wędruje z Tytusem, to wszyscy wiedzą, że Tytus nie jest obrzezany, no ale tak było, bo przecież obrzezanie nie jest potrzebne. Natomiast gdy Tymoteusz przyłącza się do Pawła, no to wtedy Paweł obrzezał go jednak ze względu na Żydów, którzy mieszkali w tamtejszych okolicach. Więc są takie sytuacje, że z tej czystej idei nawet taki Paweł ustępuje. Nie wiemy dlaczego. Dlaczego Tytus nie musiał być obrzezany, a Tymoteusz tak. Że takie, tu kiedyś Paweł zarzuca Piotrowi takie niejednoznaczne zachowanie. Jego właściwie też takie jest. I że nie musimy wszystkiego wiedzieć, nie musimy znać wszelkich motywacji, że jakaś postawa nie jest tak klarowna do końca. Pewnie, że życie ma być przede wszystkim świadectwem, ale to nie znaczy, że to życie takie prześwietlone do końca. Tak czasem jest, że na jakichś spotkaniach z ważnymi postaciami, z biskupami na przykład, nie? Młodzież zadaje jakieś takie pytania, które dotyczą właściwie życia intymnego, takiego, tak żeby trochę zakłopotać.
Nie mamy prawa wnikać w czyjeś życie osobiste. Nikt nie ma obowiązku się nam tłumaczyć, ani my nie musimy o sobie samych opowiadać. Nie musimy znać, nie musimy wiedzieć wszystkiego, żeby czyjś autorytet przyjąć. Czymś innym jest jakieś podwójne życie, jakaś ciemna szafa w sercu, ale z której wychodzą tam jakieś smoki. A co innego jest to, że nie musimy znać czyjejś motywacji do końca w takich postanowieniach. Więc to jest jedno. Druga myśl to jest taka, że chodzili i opowiadali, owszem, o Chrystusie, kerygmat, ale jednocześnie, kiedy przechodzili przez miasta, nakazywali im przestrzegać postanowień powziętych przez apostołów i starszych w Jerozolimie. Z Antiochii udali się do Jerozolimy, tam postanowiono o tym obrzezaniu, o niespożywaniu krwi i tak dalej. I gdy głoszą Chrystusa, to jednocześnie są lojalni. Głoszą to, co apostołowie starsi w Jerozolimie postanowili, co do tych przepisów. I w ten sposób, nie tylko głosząc Chrystusa i takie podstawowe orędzie, ale też przekładając na jakieś zasady życiowe, zasady wspólnoty. Że w ten sposób utwierdzali w wierze Kościoła. Więc tak, ogólne przesłanie, orędzie, Ewangelia przekłada się na szczegóły życia i idziemy tu za tradycją Kościoła, która przynajmniej niektóre z tych szczegółów rozwiązuje. I że Kościół umacnia się w takiej harmonii, nie tylko biorąc Ewangelię, ale tak włączając się w życie Kościoła według tych postanowień, jakie miały miejsce w Jerozolimie. Dalej jest też mowa o tym, że Duch Święty ich prowadził, że tu im nakazał iść, tam im zabronił, już szczegółowo nie odczytuję. Chcieli udać się do Bitynii, ale Duch Jezusa nie pozwolił im, więc poszli gdzieś indziej. Natomiast w nocy Paweł miał takie widzenie. Jakiś Macedończyk, czyli mieszkaniec już Grecji po drugiej stronie Bosforu, stanął przed nim i błagał go. We śnie, ale Macedończyk błaga. Przepraw się do Macedonii i pomóż nam.
Zaraz po tym widzeniu staraliśmy się wyruszyć do Macedonii w przekonaniu, że Bóg nas wezwał, abyśmy głosili im Ewangelię. Więc taki sen Pawła sprawił, że Paweł postawił nogi na ziemi europejskiej, przybył do Filippi i tam głosi słowo, chrzci pierwszych chrześcijan, pierwszych Europejczyków chrześcijan. Ciekawe jest, jak odczytuje wezwanie Paweł czy inni. Piotr chrzci pierwszego poganina, Korneliusza. Ale to Korneliusz wysyła do niego posłańców i prosi: przyjdź. Owszem, ma swoją wizję Piotr, ale ta wizja potwierdza wezwanie tych, którzy przyszli i zapraszali go do siebie. Więc to pragnienie Korneliusza. Filip spotyka na drodze Etiopczyka, dworzanina, który czyta proroka Izajasza, a więc jest tym bojącym się Boga. Z Etiopii do Jerozolimy, na rydwanie, by nie wiemy co, uczestniczyć w kulcie, wysłuchać jakichś pobożnych Gamalielów czy innych uczonych w piśmie, właśnie tam w Jerozolimie. Coś go do tej Jerozolimy ciągnęło. No i pierwszy Etiopczyk, pierwszy Afrykańczyk ochrzczony przez Filipa. Więc Korneliusz, Etiopczyk, tutaj Macedończyk, wprawdzie we śnie, ale też jest to, że ktoś wzywa, a apostoł idzie za oczekiwaniem tego kogoś, kto go zaprasza, kto chce chrztu, kto poszukuje Boga. Że Ewangelia jest odpowiedzią na pragnienie. Jeżeli ktoś nie pragnie, to nie przyjmie Ewangelii. Jeżeli w kimś nie ma pragnienia Boga, nie ma takiej otwartości na życie duchowe, nie każda otwartość na życie duchowe musi się skończyć ewangelizacją, ale to, że w człowieku jest takie pragnienie. No i teraz można pytać, czy ono jest, czy go nie ma, czy jest, ale jest stłumione, jest, ale jest nieuświadomione, jest, ale poszło w złym kierunku. Ale sukcesów apostolskich, ewangelizacyjnych, nie poszukujemy tylko w tym, w takiej mocy apostoła, w jego sile osobistej, sile wiary, że on coś takiego zrobi, że ludzie nawróci. No, w jakiś sposób ludzie muszą być na to otwarci. Nie tworzymy sekt, nie zdobywamy ludzi manipulacją, tylko odpowiadamy na ich pragnienie. Może tyle trzeba robić w dzisiejszym świecie, który tak w dużym stopniu jest zamknięty na ewangelizację, na Ewangelię, na Jezusa, na wiarę w ogóle, że to pomagać dochodzić do najgłębszych pragnień, towarzyszyć człowiekowi, który wierzymy, pragnieniem Boga jest, że to Augustyna zdanie no chyba jest aktualne, że to niespokojne jest moje serce, dopóki nie spocznie w Tobie. Zobaczyć niepokój człowieka, ten taki dobry niepokój. Może zobaczyć to, że on jest tłumiony w niewłaściwy sposób. Jakiś głód zaspokajany nie tak, jak powinien być. W każdym razie wielkie wyzwanie ewangelizacyjne towarzyszyć także tym, którzy niekoniecznie wołają jak Korneliusz, niekoniecznie wykazują się gorliwością jak ów Etiopczyk, niekoniecznie śnią się po nocach jako ludzie spragnieni Ewangelii. Towarzyszyć, by dostrzec ślady tych właśnie wielkich pragnień, które Pan Bóg w nas złożył. Pomóc żyć pragnieniem. Człowiek wierzący żyje pragnieniem. Właśnie samemu żyć pragnieniem. To jest stara opowieść, jak zmusić osła, któremu nie chce się pić, żeby zaczął pić. Jeżeli osioł ma wyruszyć w jakąś dalszą drogę, to skąd on ma to wiedzieć, że musi się napić na zapas? Nie wytłumaczy mu się, ale trzeba go postawić wobec osła spragnionego, który pije. To też będzie pił, chociaż mu się nie chce. Nie? Być takim spragnionym osłem, tak zaspokajającym swoje pragnienie, żeby w kimś się obudziło to samo pragnienie. Żeby pił, chociaż niekoniecznie w tym momencie pragnienie odczuwa. Właśnie tu ewangelizacja jako dzielenie pragnienia, jako takie zarażanie własnym pragnieniem Pana Boga. Nie jak być skuteczniejszym, w sensie jak mu wytłumaczyć, jak nakazać, jak zmusić, tylko jak obudzić taką dobrą zazdrość, że chcę też tak, chcę pójść za takim pragnieniem.
Niech to będzie nie tylko kwestia snów, że śnią się jacyś Macedończycy, ale obyśmy spotykali takich na jawie, takich Macedończyków, którzy mówią: przyjdź i mów mi o Jezusie.